Witajcie w następnej Ale degustacji. Tym razem szkockie piwo z browaru, <clears throat> z browaru e, Drygate. E, I jest to Gladeye I P A. Retro Style American I P A. pięć przecinek dwa procent alkoholu. Hmm. Czyli dobrym okiem na to patrzą? Gladeye? Hmm. Nie wiem. Zadowolonym okiem? No tak, to chyba byłoby lepiej, jak ktoś jest glad, to... <clears throat> India Pale Ale z klasycznymi amerykańskimi chmielami. Hmm. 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 I tyle? Tyle napisali. Składniki: woda, <clears throat> słód jęczmienny, chmiele, drożdże. To żeśmy się dowiedzieli. Zbyt dużo nie ma. <clears throat> Ale poszperałem na ich stronie. I słody to Extra Pale, Wiedeński i Kryształowy, a chmiele to Centennial i Herkules. Hmm. Całkiem, całkiem. Powinno być i <clears throat> cytrusowo, i ziołowo. Hmm. Przejdźmy do piwa. Proszę bardzo. <clears throat> E, dosyć jasne, zamglone. Piana biała, dosyć duża się utworzyła podczas nalewania. <clears throat> Teraz zdążyła już opaść. Ale jak widzicie, zostawiła e, pianę na szkle. Trzyma się. Przyjemny aromat. Chmielowy. O, <clears throat> dużo sosny, cytrusów, zestowości i macie podbudowę jeszcze w aromacie z e, słodowości. Bardzo fajnie. Rzeczywiście takie retro. E, ta I P A sprzed dziesięciu lat. Mm. Super ekstra nachmielone. Strasznie wielkie I B U.
Mm, no, takie wiecie, sto dwadzieścia przynajmniej, albo tysiąc, albo dwa tysiące, a czemu nie? Chociaż i tak nie możecie tego mm, zdegustować, że tak powiem, odczuć na podniebieniu. sto dwadzieścia to powiedzmy maks. Ale, ale właśnie, ale było. A teraz, no, ciężko znaleźć takie. No może mister Prezydent z Brewdoga. To jeszcze takie jest właśnie Old Fashion I P A, które rzeczywiście podwójne I P A i dosyć dobrze nachmielone. No ale ciężko coś znaleźć innego. No, tu chyba jest coś podobnie. Nie mówię, że jest gorzko, ale tak pachnie. E, zobaczmy jak w smaku. Wasze zdrowie. Pełne ciało. Mmm, fajne takie karmelowe troszeczkę. E, palony karmel. <clears throat> Ciasteczkowość troszeczkę, to. Mm. Cudo. E, dużo, dużo sosny. Dużo żywicy. Mm. Bardzo dobra. Lekka ziołowość. I cytrusy. I grapefruit. I grapefruitowe albedo w goryczce. I sosna w goryczce. Która się jednak wybija tutaj. Pomimo pełnego ciała. A, no super. Rzeczywiście takie starodawne I P A. Jest dobrze. Zdecydowanie dobrze. Ta cytrusowość tutaj podbija pijalność. Fajnie jest <clears throat> przyjmowane. Tak? Na podniebieniu siada. Nie, no ja żartuję troszeczkę, ale naprawdę dobre piwo. Takie właśnie trochę staroświeckie, ale macie tutaj wszystko to, co byście chcieli od staro-, staroświeckiego I P A. Jest gorzkie, jest pełne, jest, e, sosnowe, żywiczne, e, dużo grejpfruta, cytrusowe i jest dobrze. Naprawdę jest fajnie. Fajnie się pije. Ech, bardzo przyjemne piwo. Jak widzicie, jakość jest. Zostaje lacing na, na szkle.
Nie ma co narzekać, dobre piwo. E, mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak że będziecie na bieżąco, a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Prześlijcie to wideo swoim znajomym. Czemu nie? Wasze zdrowie. Sláinte mhath.